Znowu tutaj Kaczor Daffy jest jako ten. O, a widzę cię! I co mi tu? Już chciałeś podkraść, co? Nie ma tak łatwo. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szkopnika AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Bugs Bunny Lost in Time. I bez zbędnego przeciągania jedziemy do kolejnego poziomu. Pewnie się zastanowicie, dlaczego akurat trafiliśmy do tego. Tutaj, że znowu jesteśmy. A to dlatego, że w tym poziomie akurat został odblokowany kolejny poziom, którym ten, znaczy w świecie, poziom, który musimy przejść. Jest to poziom The Carrot Head Mystery, czyli w tłumaczeniu tajemnica marchewkowego pomnika.
Hey, what's up, Witch Doctress?
A rabbit.
No.
Yes.
No.
Yes. See? Oh, broomsticks.
No i trzeba było fikać tak naprawdę z Bugsem? Nie, teraz za karę jesteś żabą.
Get 10 of these objects to receive a clock symbol.
No dobra, no to zdobędę 10 esięć właśnie tych akme. Ale przy okazji też oczywiście zdobędę marchewki, bo wiem tylko tyle, że jeżeli zdobędziemy marchewki, to one się przydadzą oczywiście później, żeby zdobyć kolejne złote marchwy, które są przecież odkryte. Dobra, czy tutaj coś jest? Tak, tutaj mamy marchew i... O! Znaczy chciałem powiedzieć, tam jest bałwan, ale jest ogólnie też ten. Też jest ukryte właśnie złote marchwy, które się tu przydadzą. A sprawdź, czy tutaj coś może jest. O, jest! Czasami takie rzeczy właśnie warto sprawdzać, czy coś jest ciekawego. Dobra, tu rozskoczę na pierwszego właśnie pięknego oto akmę, które tam było ukryte i lecimy dalej. Czy tutaj coś jest? O! O ty, cholero! Widzę cię! Widziałem cię tutaj. O, chwila! O! Czy ja mogę to jakoś wziąć? Tak, mogę. Chcesz walki na śnieżki? Chodź tu. A, C. Chcesz walki? Proszę bardzo. A, tylko nakieruję? A, ja muszę chyba ruszać się. Ach! To nie będzie łatwa walka, bo on będzie tu stał. A mas! A mas!
Dawaj. A masz! A, mam cię. Oj, ty też miałeś te dwie złote marchwie. Ja nawet nie wiedziałem. Co za kradziej, on wszystko kradnie. Nawet ukradł właśnie te. Nawet ukradł złote marchwie, które były potrzebne do tego, żeby oczywiście przejść dalej. Ale cóż, lecimy na dół i tak dalej. Mamy 99. Czy tutaj coś będzie? Tak, jest Acme. Dobra. I mamy 99, więc na pewno już ten. Jak wyjdziemy, to będzie kolejna złota marchwia. O, tutaj jest jakieś pomieszczenie, ale sprawdzę, czy tutaj coś jest. Czasami warto właśnie sprawdzać. I jednak mamy, bo jest to nasza ukochana, oczywiście, ukochany zegar. Zobaczmy, czy tutaj coś będzie. Puk, puk, dzień dobry. O, Merlin. A ty tutaj co? Mam ci znowu odzyskać książkę kucharską?
Hello, Travel Hare. I can teach you a magical trick if you like. Great! All right, listen carefully, Rabbit. Say hocus pocus over this symbol to reach a too high ground or object.
O! Kolejna umiejętność właśnie zdobyta. No to <laughs> powiem tyle. Poziom What's Cooking Dog chyba za niedługo będzie już ukończony, bo przecież tylko tego jednego brakowało. Więc będzie i tym lepiej. Op, op. O, chyba tu jest cienki lód. Powoli tu sprawdzę. O! To jest chyba cienki lód, mi się wydaje, dlatego będę trochę taki bardziej ostrożniejszy. O! Powolutku. Hop. O, chyba. Dobra, i jest ok. Ale też będzie tutaj jest ten problem, bo nie ma praktycznie tego. Nie ma szybkości właśnie Królik Bugs, żeby się tam dostać. O, tutaj jest strzał i coś mi się wydaje, że chyba tego muszę użyć, żeby strzelić. Tylko tak się ustawię. Ognia! Idealnie w cel, pięknie trafiony. Proszę bardzo, proszę państwa, to było 10 na 10. Oceny też sędziów są 10 na 10 w tym momencie właśnie. I zobaczymy, gdzie teraz się dostaniemy do tego poziomu. Carrot Hands, czyli właśnie marchewkowy pomnik. I lecimy dalej, zobaczmy, co tutaj jest. Tu jest jakiś dinuś, kurde. Czy mogę na ciebie skoczyć? O, mogę. O! O, dobra. Miałeś złote marchwie? Ale ja chcę to zdobyć, właśnie. On mi nie pozwalał, bo on blokował to właśnie swoim pięknym zielonym ogonem, takie nie dostaniesz tego, bo to jest moje. A sprawdzę, czy na innych to będzie, bo skoro na jednym to już zadziałało, to może na kolejnym też zadziała. O, skocz no. O! Ach, jajajaj. 2 i 3, dobra. Tego właśnie szukałem. A, bierz to. Im więcej tego będzie, to tym lepiej. To może nie będę musiał tego, nie będę musiał tutaj wracać już więcej. Ale na razie poziom, powiem tak, na razie jest taki przyjemny. Kolejny dinuś, który tu przybiegnie i skoczę na niego.
O, dobra. Raz, dwa i trzy. Dziękuję bardzo. Dziękuję za współpracę. Ale on też tak fajnie, kurde, gadał właśnie, że jak się dostawał, czyli oczywiście co było... Właśnie o tym mówiłem. Właśnie mówiłem o tym, że tu jest cienki lód. Gdzie ja jestem? Tutaj. A, checkpoint przy okazji, dobra, przyda się. No kurde, no teraz to ja wcisnąłem kółko, tylko nie zarejestrował mi tego, nie wiem dlaczego. Dobra. I teraz, no. I teraz jest okej, powoli. Jopa! Dobra. Ja wiem, że tam chyba trzeba się dostać na górę, ale ja na razie sprawdzę ten. Zrobię kontrolę dookoła, by sprawdzić, czy coś tu jest i właśnie było, ponieważ był tam jakiś akme, które będzie oczywiście potrzebne, żeby zdobyć zdobyć zegar. Lecimy tam na górę, do tego pomnika, może tam jest pomnik właśnie mnie, czyli królika Bugsa. Słyszałem, że coś tam było, ale za późno już zareagowałem niestety. A dobra, niech będzie, mogę dostać się tam na górę. O, to była szybka seria, ale niestety tu mi już nie wysła, niestety, nie wysło to. Dobra, jestem na górze. Czy tutaj coś będzie ciekawego? Tutaj będzie Merlin! A ty tu co? Jak się przeteleportowałeś?
Nice day, isn't it? Find the 5 missing stone signs and the clock you're looking for will appear here in Carrot Enge. I can teach you a magical trick if you like. Great! All right, listen carefully, Rabbit. Say, open sesame over this symbol and you will be able to open the magic door.
O, kolejna umiejętność widzę potrzebna, czyli to klasyczne sezamie otwórz się, a ja tam widziałem Akmę właśnie. A dobra, przyda się. I tego co widzę ten, musimy tu zdobyć 5 gwiazdek takich jakby, żeby oczywiście, żeby odblokować kolejny zegar, który będzie potrzebny. Tu przy okazji znalazłem właśnie kolejny tego zegar i zobaczmy, co tutaj będzie robione. Czy ja mogę się tu ruszać? Mogę, ale... A, zaliczyłem. Już się bałem, że nie jednak. Już się bałem, że tutaj mi tego nie zarejestrowało, że trochę za późno. Jest pierwsza gwiazdka. Akurat ta pierwsza gwiazdka była prosta do zdobycia, bo trzeba było z góry lecieć na dół właśnie. Pierwsza gwiazdka już jest na swoim miejscu. I coś mi się wydaje, że teraz musimy tam lecieć. I gdzie mnie to przeniesie? Ja nie wiem, czy ja mam przypadkiem te gwiazdy, ale sprawdzę później. I chyba dlatego była właśnie potrzebna ta umiejętność, że z tym, że Open Sesame, bo żeby te otworzyć drzwi.
Sezamie, otwórz się! I właśnie się otworzyły drzwi do pierwszego z chyba tam czterech, mi się wydaje, wyliczyłem tych rzeczy. A zobaczymy. Wrota Robina Ducka. A, czyli ty się tak nazywasz właśnie. Robin Duck. Nie myśl sobie, że ja ci to odpuszczę, bo ja to widziałem. Widziałem cię, jak ty to ukradłeś. Tylko czekaj cierpliwie, aż do ciebie dojdę, cholero jedna. I nie, ty, a co on tutaj robi teraz? Bo ja nawet nie wiem. Czy mogę to jakoś kopnąć? Zaraz. Chcę sprawdzić, czy mogę. A, mogę. A masz! To za karę! Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję za współpracę oczywiście, Robinie Ducku. Dobra, to on będzie się nazywał teraz oficjalnie Robin Duck. To będzie już wiadome. Nie mogłem tego chwycić praktycznie, dlatego <laughs> trochę się gubiłem w tom i owo. Druga gwiazdka leci. Jeszcze brakuje nam trzech. I widzę, że muszę tu teraz wrócić. A mogę tu kamerę obrócić? Bardzo bym był wdzięczny, ale nie takiego czegoś oczekiwałem. Nie, wiecie co? Jednak to ten lód przeszkadza, bo on strasznie spowalnia. O! Ja nieważne, bo to już chyba tak mogę się dostać, nie? No właśnie. Więc będę leciał. Wiecie co? Mi się wydaje, że chyba najlepszym sposobem jednak, jak będę tu wchodził po każdym tym, będzie cięcie właśnie, bo jednak to zabiera trochę czasu, że przechodzenie z jednego elementu na drugiego.
Open sesame.
Otwarcie sezama. I właśnie sezam się otworzył z klepsydrą, tak mi się wydaje, ale mogę się absolutnie mylić. Slide here. I zobaczmy, co tutaj będzie. Muszę wcisnąć jakiś przycisk. Tylko muszę tu trafić. O! O nie! To jest na czas! I to jeszcze na lodzie muszę to robić. No ładnie, no to powodzenia, jak kurde tam dojdę. Hopa. Spróbuję będę skakać, bo może to szybciej pójdzie. Pewnie nie, ale zobaczymy. O, hop. Jopa, jopa, jopa. I lecimy dalej, lecimy. No, skacz, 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 skacz. Dziękuję bardzo. No, szybko, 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 bo ja nie mogę, nie mam niestety takiego wielkiego czasu. O, świetnie! Jeszcze kurde ten, cienki lód. Tego właśnie brakowało. Bo ja uwielbiam właśnie cienki lód, gdzie muszę bardzo powoli iść, żeby kurde nie dostać. O, dobra. I mamy. Świetnie. Trzecia to jest gwiazdka w tym momencie, z tego co pamiętam. Tak jest, to jest trzecia gwiazdka i myślę, że możemy lecieć dalej. A, mogę się tam wrócić, tylko... O właśnie, ja to zrobię ostrożnie. Jakbym tam spadł, to pewnie bym to ominął, tego Acme, a akurat jest potrzebny w tym momencie. O, dobra. I kopa. Akurat tego nie będę ciął, bo widzę, że to jest inna droga kompletnie robiona.
Wiem, że nie muszę tego zdobywać, bo i tak mam 99, więc po cholerę. Ale to już bardzo chętnie zdobędę. Dziękuję bardzo, lecimy dalej do kolejnego pomieszczenia. Mówię, akurat tego nie będę robił tu cięcia, bo przecież i tak wróciłem tą samą drogą, ale inną. Też w ogóle słyszałem, że nie było muzyki z jakiegoś dziwnego powodu. Może po prostu może pan od muzyki się zapomniał. Po prostu takie stwierdził, że o kurde, gdzie moja płyta? Zapomniałem! A nie, zaraz się ona się zawiesiła. Ja chyba ją za dużo naplułem swoją śliną i ona już praktycznie nie może się odpalić w tym momencie. Jezu Chryste! Ale tak to bywa. Trzecia ta, przeszkoda. Z-Cavern. I o co tutaj chodzi? Tak się zastanawiam. Co to jest? Jakiś kwadrat? Co to? <gasps> Ja już wiem, co to jest. To jest łamigłówka. Trzeba pomyśleć, co tutaj przestawić. Dobra, tu chyba i tu? O kurde! O wow! <gasps> O. Lepiej tego nie robić. Czy już wiem, o co tutaj chodzi. Trzeba było zrobić łamigłówkę, ale też przy okazji, żeby trafić. Ale nie spodziewałem się, że coś takiego będę miał. Że za pierwszym razem zrobię. Chyba, albo może to było tak, że po prostu tam wszystkie były takie same, tylko trzeba było ostrożnie to zrobić, bo jeden ruch i praktycznie wszystko by spadło. A dobra, ja tu robię cięcie i już jestem z powrotem właśnie. Takie po prostu ładowanie, a lepiej ominąć, bo więcej czasu się zaoszczędzi. Sezamie, otwórz się! I tyle było z mojej roboty. I widzę tu jakieś rakiety tenisowe. Będziemy grać w tenisa z tym? Kaczorem Daffym? Nie zdziwiłbym się absolutnie. Dobra, racket hair. Co tutaj dokładnie znaczy? Dobra, zobaczmy. O, ja już wiem, o co tutaj chodzi. Tutaj śnieg jest na tyle wysoki, że musimy się niestety wgłębiać, a rakietki tenisowe są potrzebne, żeby się utrzymać na to, tak jak tu widać. No ale tam widzę właśnie te rakiety tenisowe. O! Acme? Jest 10 właśnie, więc mamy kolejny zegar, więc chyba nam brakuje tylko tego jednego. Biorę to i zobaczmy, czy tutaj... A w ogóle czy ja mogę ich kopnąć? A, no tak, przecież muszę na ich skoczyć, zapomniałem się. Chodź tu. O, masz tą, masz marchew, dobra, przyda się. Gdzie wy jesteście? Chodźcie tu, chodźcie do papy. Chodź tu, ja nie krzywdzę cię. Absolutnie. I ty też chodź. Dziękuję. Gdzie ty jesteś? Dziękuję. Jeszcze szybko zdobędę zegar, bo coś czuję, że zaraz to się to minie. Dobra, jest ósmy? Siódmy. Ósmy to będzie, jak już pójdę tam na górę. I dobra. I to jest chyba piąty, o ile się nie mylę, czyli ostatni ten zegar.
Wracamy. Tu, tu, tu. Dokładnie tak. No, nawet słychać było właśnie jak poszedł lód, więc to są wszystkie. I mi się wydaje, że to jest właśnie ostatni zegar, który jest potrzebny, żeby ukończyć ten poziom. Ja zaraz szybko sprawdzę dokładnie na tym, na pauzie szybkiej, czy tak jest. I tak, to jest ten, to jest tylko ten ostatni, więc mamy praktycznie już kompletny ten poziom. I ja będę musiał do niego wracać, ale najpierw jeszcze zrobię coś takiego. Skoczę tu. O! Bugs, nie wiedziałem, że ty umiesz tak dobrze skakać. Z taką perfekcją w tym momencie. A no tak, przecież muszę uważać na te kule. Bo jak one mnie trafią, to potem będzie problem. I powiem tak, akurat tutaj te problemy z lekką kamerą, które są w ten... Au! Już miałem powiedzieć, że akurat to pomaga, bo nie dostaję tyle razy. Ale dostałem niestety ten jeden raz. Nie chciałem to spać. Cześć Merlin. A mogę z tobą jeszcze raz pogadać?
Nice day, isn't it?
Co takiego będzie?
Say, oh.
A, to już powiedział dokładnie to samo, że Open Sesame. Myślałem, że coś powie nowego, ale było ten nice day, isn't it? A mamy kolejny i dziękuję bardzo. Wracamy do domu właśnie do czasów średniowiecznych, a ten poziom mam już kompletnie z głowy. Jestem bardzo, bardzo przeszczęśliwy.
Great. Just perfect. You have completed this level.
O, kolejny poziom odblokowany. Magic Hair Blower i to jeszcze z pierwszego świata.
Let me save your position.
Dobrze wiedzieć, że ten, czyli niedługo tam wrócimy oczywiście do świata Elmera. Widocznie Elmer czekał cierpliwie jeszcze na ten moment, kiedy to się stanie. No, kompletnie ukończony, ale jeszcze zanim... O właśnie, to jeszcze zdobędziemy, ponieważ to akurat było jeszcze potrzebne. Wszystko tutaj będzie miało swoje ręce i nogi, oczywiście w kolejnych tych odcinkach. Więc tak to coś mi wychodzi. No ale dobra, ja myślę, że na ten moment możemy sobie zakończyć ten odcinek. Więc skupiłem się głównie na tym jednym poziomie, ale akurat był on taki rozbudowany, że myślę, że warto było. Tak czy siak, ja się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!